Dzisiej temat, jak wytrzymać z żono. O, Simbo przyszedł. Ale co ja wam mogę powiedzieć? Powiem wam tak, no, jak się ma już żonę, no to jest los. Jest los, ciężko czasem z babą wytrzymać. No powiem wam tak, taki przykład z mojego życia, jak zawsze. No zawsze jak z żoną jechałem do tego Sosnowca, czy tam na jakieś wakacje gdzieś nad morze do nas, no to te wakacje to mnie męczyły. Simba! Cicho bądź, uspokój się. Dobra, skakuj na kolana. Powiem wam tak, no i jak jechałem z żoną na te wakacje, to tak mi się pirońsko dłużyły. Już nie mogłem tam wysiedzieć z nią. Nie mogłem tam wysiedzieć z nią, bo to już mnie męczyło. No, idziemy na przykład przez rynek, tam gdzieś w Sopocie. No i widzimy bor. Bor, kofejkę tam było. No i jak przechodzimy, no to ja widzę piwo. No i ja to już ucieszony, bo to człowiek widzi piwo. A żona co się pyta? Czy idziemy na gofro? Czy idziemy na kawę, na ciostko? A mi tam w środku mi skrynco. Mnie tam skrynco w środku, bo gdzie by zdrowymu chłopowi baba, ktoś proponował ciostko. Ciostko to niech se chory zje, a nie, albo jako wodę ona mi proponuje. I tak mi się pirońsko dłużyło, że nie dało się wytrzymać. A z kumplami, jak idziemy gdzie tam pod sklep, albo gdzieś tam idziemy gdzieś tam zobaczyć, co się dzieje, czy coś, to ten czas to o, tak mijo, tak szybko. Ale do czego zmierzam? Do tematu, jak wytrzymać z żoną. Wiele chłopów, no niestety, no boi się tych żon, tych bab, no i ma problem. Ja, żeby wytrzymać, to bierę czasem, idę do Żŏbki, no i kupuję 200 i cztery piwa, albo połówkę i robię reset. Reset totalny i przywrócenie ustawień fabrycznych u siebie i jest wszystko okej. I to tak na tydzień czasu starczy. Starczy i tak trzeba powtórzać kurację, aż baba już jej się znudzi glyndzenie. Już jej się znudzi, już nie będzie godała, że ileś wicznie pijany, wicznie, wicznie śmierdzi, wicznie pijany. A niektórzy facety to muszą się męczyć, bo no co zrobią? No, babo ciężko wytrzymać. No, baba jest naprawdę ciężki, każda baba jest ciężka do wytrzymania. Nie ma normalnych bab, żeby się dało z babą wytrzymać, bo to Baba zawsze ma problem ô wszystko. Człowiek niy pije, to je problem, człowiek pije, je problem. Wiecznie je problem, ô wszystko je problem, wiync musita sie do tego przyzwyczaić. Terŏ je wszystko dobrze, to je jak z pogodōm. Nagle słōńce świeci, słōńce zachodzi, momentalnie słōńce zajdzie. To z babōm je tak samo. Terŏ je dobrze, uśmiechniynta, ôdwrōcisz głowã na prawo, ôdwrōcisz sie do nij, a ta już zło chodzi. I tam fuczy coś pod nosem. I coś, pytŏsz sie, coś sie stało? Nie! Ale chodzi ci ô coś? Nie! I to tak wiecznie je. I niy powie, że kochanie, przeprŏszōm cie, jestem teraz złŏ, idź sie połōż, zarŏz ci przyniosę piewo, napij sie piewa, abo ci drinka zrobię. Tylko mŏ już problem, już robi aferę, facet sie denerwuje, no, jeden chłop wpŏdŏ w depresję, mynczy sie, niy daje rady, a jŏ idę do sklepu, idę do szwogra, biorę, abo se biorę 200, ja to tam 200 to zawsze mōm w skorpecie schowanŏ. Jak niektórzy chowajōm piniōndze, ja to 200 zawsze do skorpet nachowōm, mōm tyle i zawsze je na czŏrnõ godzinę. Moja mie ze złości, a moja to już starŏ sie robi, ôna już te menopauzy za niedługo bydzie miała, wiync co jŏ wōm mogę powiedzieć? Dostanie ty menopauzy i już sie ciczka jij skōńczy, no i ja już szukōm, ja już szukōm, bo wiadōmo, trzeba mieć na czym jeździć też, bo jak ôna już niy bydzie mogła, no to co ja bydę? Rynce to już mie bolōm ôd roboty, a jeszcze jakbym mioł co innego robić, no to już to, nimi to już bym sie cołkowicie zamynczył. No dobra, ja już niy bydę wōm wiyncyj mōwił, co mata robić. Niy bōjta sie, facety. Chodźta do sklepu, resyty rōbta dosyć czynsto. Resetujta sie. Jak wōm baba niy pozwolŏ, to idźta też, resetujta sie. Bo zresztōm, jŏ zawsze gŏdōm, jak sie facet rŏz wrōci, to sie bydzie całe życie wrŏcoł. Bo baba spōjrzi, a tyn już bydzie widzioł, że sie niy dŏ, bydzie źle i wieczne problemy bydōm ô wszystko. Co niy, Simba? Simba wōm tyż powie, ôn tyż je facet. Facet je taki z jajym, ôn sie niy piprzy. Mŏ tyn sam gyn, co ja. Ôn, jak widzi kobitã, to aż go tam <laughs> sie ôd środka, co niy, Simbuś? No. I takie to życie je z tymi babami. No i chłopy, niy dojta sie, niy morta sie, że wŏs kobita zostawi, bo was niy zostawi, ôny tylko tak cygōniōm wŏs, tak wŏs, na przykład ôna mōwi, że wŏs zostawi. Ta, zostawi, ciekawe, gdzie se znajdzie lepszego. No, i fto jã bydzie chcioł, gŏdoj tak, fto cie bydzie chcioł? Kobita sie wtedy boi, bo ôna wiy późnij, że że kto jã bydzie chcioł. A jak ôna wiy, wy chłopy, po piyrsze, jeszcze jedno wōm powiym. Musita znać swojo wartość. No, bo jŏ czasami widzã, jak taki chłop ze wsi. Ôn przez 20 lŏt niy mioł żŏdnyj baby. Żŏdnyj. Żŏdnyj niy widzioł, nawet niy widzioł, nawet niy smakowoł, niy wōnchoł nic. No i tak po 20 lŏtach, jak ôn piyrszy rŏz powōnchŏ, no to jŏ sie mu wcale niy dziwiã, że taki chop już dali niy ôdyjdzie ôd nij. Bo ôn sie boi, że ôn se już dali nigdy niy znojdzie innyj lepszyj. No bo niy ôszukujmy sie, złota gwiŏzda mu rŏz na 20 lŏt gdzieś tam zabłysnęła, spadła z nieba, no i chłop mioł tã możliwość, żeby powōnchać. No i jak powōnchoł, ôczy mu zaszły, niy powiym czym. No i tak już przez całe życie żyje i wōnchŏ tōm jedno, smakuje i sie boi powidzieć, bo jakby powidzioł, to ôn sie boi, że już wiyncyj, no, niy posmakuje. No i tak to je z tymi chopami. Ciynżkie czasy sōm, ale jŏ to sie niy dōm, bo jŏ to miołem już tyle bab, że fōnki to same piszōm. Po 20 dziynnie do mie. Jŏ to czasym mōm zamiar jechać, ale jeszcze daję mojij Halenie szansã, żeby sie uspokojyła, może sie poprawi. Jak sie niy poprawi, to na pewno jij żywot sie skōńczy i to szybko. Simba, chodź tu, chodź tu. No bo to co ty tam szukasz? Czego ty tam szukasz? Zobacz, taki Simba. Dobra, trzimojta sie, niy puszczojta sie. I tyn. Napiszta tyż, co myślita ô tym, co jŏ gŏdōm, ale jŏ dobrze gŏdōm. Niy bōjta sie, jak mŏta smoki, idźta do sklepu, napijta sie, a baba to se może tylko tam pomruceć, pogŏdać do siebie, pożolić sie do motki, do koleżōnek, a jak jij co niy pasuje, to dojta jij walizkã i niych sie wyprowadzi. No i ciao, amore. I tyle w tymacie. Nara.